Polska jest w europejskiej czołówce pod względem powierzchni lasów. Obecnie wynosi ona ponad 9,2 miliona hektarów, co odpowiada lesistości 29,6%. Zdecydowana większość to lasy państwowe, z czego ponad 7,3 miliona hektarów zarządzane jest przez Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe. Od 100 lat polscy leśnicy dbają, by jak najdłużej zachować zasoby lasów i żyjące w nich gatunki zwierząt. Audycja realizowana przy współpracy z Nadleśnictwem Łomża.
Robert Olszewski, inżynier nadzoru Nadleśnictwo Łomża Lasy Państwowe, jest naszym gościem w poranku Siódma9. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
Zaczniemy od tematu, który wzbudza dość sporo emocji. Łowiectwo z punktu widzenia nadleśnictwa. Jaką rolę odgrywa w ekosystemie?
Łowiectwo jest elementem ochrony środowiska. Jest to racjonalne gospodarowanie zasobami zwierzyny, która znajduje się na danym terenie. W porównaniu do gospodarki, żeby było dobrze z punktu widzenia gospodarki rybackiej, ekologicznej i rolniczej. Czyli musimy uwzględnić tutaj wszystkie aspekty ze względu na to, że nie tylko my jako leśnicy, którzy byśmy chcieli, żeby tej zwierzyny było jak najwięcej, ale też są rolnicy, ekolodzy, ludzie postronni, którzy po prostu każdy ma inne spojrzenie na to łowiectwo. A już od dawna wiemy, że nie ma czegoś takiego jak populacja, która się cały czas rozwija. W pewnym momencie każda populacja się załamie i musimy tutaj trochę gospodarować tym, żeby to było racjonalne, bo każde łowisko ma swoją pojemność i możemy tutaj wprowadzić do pewnej pojemności ilość osobników, bo jeżeli przekroczymy tą pojemność łowiska, no to na przykład będzie fajnie. No z punktu widzenia osoby mieszkającej na wsi, jelenie, sarny podejdą pod płot i my je sobie tam podokarmiamy jakimiś ziemniakami, jakąś sałatą, czymś tam zdrowym dla nich, dobrym, ale w tym momencie zaraz będą szkody, bo jak wejdą już nam do ogródka, to już wtedy nie będzie fajnie, prawda? Albo będzie wyjeżdżała mama z synem do szkoły i uderzy samochodem w takie zwierzę, które jest oswojone, nie boi się ludzi, nie boi się samochodów i wtedy mamy problem. Także ta gospodarka to jest takie racjonalne ułożenie wszystkich gatunków i trzymanie tej populacji po prostu, różnych populacji w ryzach.
Jak zatem w tej całej sytuacji znaleźć złoty środek?
No właśnie i tutaj z pomocą przychodzą różne instytucje państwowe i niepaństwowe, Polski Związek Łowiecki, który cały czas prowadzi badania nad tym, żeby po prostu w każdym rewirze, w każdym zakątku jak najwięcej tej zwierzyny było, ale żeby to była ta ilość tak niewygórowana, żeby nie wchodziła w konflikt z innymi branżami.
Jakie są zasady polowania?
Najważniejszy jest plan roczny, który ustala się co roku, każde koło, każdy OHZ i musi ustalić roczny plan pozyskania zwierzyny. Po prostu jest wyliczony, tak jak już wcześniej mówiłem, że w każdym łowisku może być tyle i tyle danego gatunku i jeżeli jest jego, stwierdzamy po inwentaryzacji, takim liczeniu, że jest jego więcej, to niestety no musimy po prostu ilość tej sztuk zwierzyny odstrzelić. I wtedy są prowadzone polowania. Odbywa się to w ten sposób, że myśliwy idzie na ambonę, siada i po prostu czeka. I odstrzeliwuje się osobniki chore, słabe, osłabione. Często też najbardziej jest kontrowersyjne polowanie na byki, bo ktoś powie, że wtedy nie odstrzeliwuje się najsłabszych osobników, ale to jest po prostu przez 15 lat się obserwuje takiego osobnika, żeby dorósł do pewnego wieku i dopiero wtedy można go strzelić, bo na przykład byk łowny to jest w wieku powyżej dopiero 10 lat, a najlepsze byki to są w wieku około 15 lat. Dlatego trzeba poczekać, żeby on mógł przekazać bazę genową, populacyjną, swoje najlepsze geny w populacji i dopiero wtedy podejmuje się taką decyzję, że ten byk już nie jest najlepszy, bo już jest tam jego następca i wtedy możemy dopiero dokonać takiego odstrzału.
A co z naturalną eliminacją? Bo ktoś może powiedzieć, polowanie nie jest potrzebne, bo przecież mamy prawo dżungli, wygrywa najsilniejszy i tak podobnie jest w lesie.
Tak. Mamy coś takiego jak wilki, które z automatu redukują populację zwierzyny i mamy tych osobników sporo. Sami widzimy, ostatnio było nawet przypadek tutaj w Piątnicy, że podeszły bardzo blisko, wygoniły dziki, dziki uderzył samochód jeden, z drugiej strony dziki przebiegły na drugą drogę, uderzył drugi samochód, było dwa wypadki, bo dziki uciekały po prostu przed wilkami. Wilki już się tak rozpanoszyły, że po prostu podchodzą do zabudowań i nie robią sobie z tego żadnego problemu. Także tu jest właśnie też ta dobra wola tego, że społeczeństwo powinno widzieć, że ta populacja już jest za duża, że za wolno się rozprzestrzenia po całym kraju, bo w niektórych częściach kraju tych wilków jeszcze nie ma, ale no już ciężko to powiedzieć, żeby gdzieś ich nie było, bo z każdego końca Polski napływają informacje, że wilki są. I tutaj właśnie powinien być złoty środek, żeby to populację w jakiś sposób ograniczyć, bo naprawdę może dojść do jakiegoś przykrego incydentu.
I takich incydentów może być coraz więcej. Czy my jako społeczeństwo, nawet tutaj w regionie, w województwie podlaskim, powinniśmy obawiać się tych chociażby wspomnianych wilków?
Obawiać się nie, na razie, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja ze swoich obserwacji widzę, że widziałem wilki kilka razy w lesie.
I nie miałem tam nigdy z nimi problemu. One po prostu podejdą, popatrzą, obejrzą, zajdą z drugiej strony i zazwyczaj się wycofają, bo jednak czują jakiś tam respekt przed człowiekiem. Ale napływają do nas informacje nawet od pracowników Lasów Państwowych, z których zlecamy różne zadania, na przykład pilarze. Mieliśmy taki przypadek w tym roku, że pilarz okrzesywał drzewo w lesie, a na 20 metrów podszedł do niego wilk. Zgasił piłę, odstawił piłę i tak ten wilk popatrzył na niego, wymienili się spojrzeniami, zaszedł z drugiej strony, popatrzył się na niego, wymienił się spojrzeniami i potem jak opowiadał mi ten pilarz całą tą sytuację, to mówi, w pewnym momencie się zastanawiałem, kto był zwierzyną, a kto był drapieżnikiem.
No właśnie, i tutaj trochę chyba weszliśmy na temat mitów, jeśli chodzi o wilki, prawda?
Mhm. Tak.
Bo ich jest bardzo dużo. Kiedy wilk podchodzi pod zabudowania?
Pierwsze ataki wilków mieliśmy gdzieś 2 lata temu. To jest Rakowo, Niewodowo, tutaj w stronę Piątnicy nad rzeką. I tam wtedy wilki podchodziły pod zabudowania i eliminowały konkurencję. Naturalną konkurencją wilków są psy. To po prostu zagryzały te psy, wszystkie wałęsające się psy zniknęły. Wilki wyeliminowały konkurencję i zaczęły się brać za psy, które były w domach, na przykład uwiązane gdzieś tam blisko domostw, ale nie ogrodzone. I wchodziły normalnie na posesję i potrafiły wyciągnąć psa nawet razem z łańcuchem i z budą poza posesję, po prostu żeby wyeliminować konkurencję.
Mówimy o gospodarce łowieckiej. Ile osób w taką gospodarkę łowiecką w Nadleśnictwie Łomża jest zaangażowanych? Jak to wygląda?
Więc tak, w gospodarkę łowiecką w sumie zaangażowani są wszyscy, ale tak naprawdę sprowadza się to do dwóch OHZ-ów, Czerwony Bór i Drozdowo.
OHZ, przerwę.
OHZ, o właśnie.
Co kryje się pod tym OHZ-em?
Ośrodek Hodowli Zwierzyny. I na takim ośrodku hodowli zwierzyny jest zatrudniony leśniczy oraz podleśniczy, którzy mają się tam zajmować nie tylko gospodarką leśną, czyli tam drewnem, ale również łowiectwem. Całym dokarmianiem, sporządzaniem planów, tym wszystkim. I na każdym OHZ jest dwóch pracowników, plus do tego jeszcze jest jedna osoba w biurze, która zajmuje się biurokracją, tak to nazwijmy. Także tak naprawdę w Łomży zajmuje się tym 5 osób.
Kłusownik a myśliwy.
Różnica jest zasadnicza, gdyż kłusownik to jest taki człowiek, który nie ma uprawnień, nie przejmuje się, co się będzie działo, po prostu stawia wnyki, najprościej to mówiąc, bądź chodzi z bronią, a myśliwy jednak wie, że jest ten plan roczny, że jeżeli odstrzeli tam sarnę czy jelenia, to wie, że więcej nie może tego zrobić, gdyż ten plan obliguje go do tego, żeby ta populacja była. Chciawszy jechać za rok i mieć znowu Więcej, bo cały czas dążymy do tego, żeby przyrosty były większe, żeby populacje były lepsze, zdrowsze, silniejsze, dokładnie.
Silniejsze też?
I wtedy myśliwi po prostu wybierają takie osobniki, tak jak mówiłem, słabsze. A taki kłusownik, on się nie zastanawia, co to będzie. Czy to będzie matka prowadząca, czyli łania z cielakiem. On nie zastanawia się, co pierwsze padnie, czy cielak, czy matka. Po prostu strzela, jeżeli strzela, albo stawia wnyk, no to po prostu bierze to, co mu tam wpadnie w ten wnyk. I nie zastanawia się nad tym, co się stanie z tym na przykład cielakiem, jeżeli matka wpadnie w ten wnyk.
A w jaki sposób wybieracie osobniki słabsze, polując? Czy to widać na pierwszy rzut oka? Z doświadczenia?
No z doświadczenia to jest tak, że na przykład jeżeli koza prowadzi dwa koźlaki, to zazwyczaj jedno jest słabsze. Czasami jest tak, że jest jakiś teren trudny, po prostu osobnik jest mniejszy, w danym okresie powinien być większy, bo wiemy, że na przykład już powinien mieć 10 kg, 12 kg, a widzimy, że jest bardzo malutki, no i tej zimy nie przeżyje, to wtedy po prostu eliminuje się takie osobniki.
W jaki sposób rozpoznać kłusownika? Czy można to w jakiś sposób w ogóle rozpoznać?
Każdy myśliwy powinien mieć ze sobą dokumenty, które uprawniają go do polowania, czyli książeczkę, pozwolenie na broń i odstrzał w danym terenie. I wtedy wiemy, że to jest po prostu myśliwy, który może tutaj polować. A kłusownik nie ma niczego. Jeżeli jedzie ma tylko broń na przykład.
Ma tylko broń.
Jeżeli jedzie samochodem, no trudno to odróżnić, czy to myśliwy, czy to niemyśliwy. Tak naprawdę no, skontrolować nie możemy, bo nie mamy do tego prawa, tak? Do tego prawo ma policja bądź Państwowa Straż Łowiecka, także my jako osoba postronna no nie możemy nikogo skontrolować. Tutaj już są organy inne, które się tym zajmują i tych kłusowników eliminują.
Czy na terenie Nadleśnictwa Łomża jest sporo takich kłusowników? Docierają do was takie informacje?
Pracując 10 lat, kiedyś zbieraliśmy wnyków około 200-300 rocznie. Teraz zbieramy około 20-30, także w większości to są takie jakieś starocie, gdzieś tam, które zostały jeszcze, takich nowo jest bardzo mało, ale był jeden bardzo taki ciekawy przypadek, chyba w 2015 roku, kiedy mieliśmy takiego kłusownika na Duchnach, który był naprawdę bardzo złym człowiekiem, można powiedzieć, bo on nie polował po to, żeby zabrać mięso i zjeść, tylko chodziło mu o same poroża. Stawiał bardzo duże pętle, żeby wpadały w to byki i chodziło mu tylko o poroże. Zostawiał całą tuszę, mięso wszystko się marnowało w lesie, a on zabierał tylko głowę jelenia i nic więcej. Także taki człowiek z mojego punktu widzenia powinien iść do więzienia.
No właśnie, co grozi kłusownikom?
Jest to przestępstwo i 2 lata pozbawienia wolności.
Czy zauważacie, że jednak świadomość społeczeństwa, jeśli chodzi o łowiectwo, o polowania, wzrasta, czy jednak nie?
Może za mało docieramy do ludzi młodych. Ludzie młodzi widzę, że mają problem ze zrozumieniem tego, skąd się bierze te mięso, że te mięso nie bierze się ze sklepu, z pudełka, tylko skądś musi tam trafić. I nie ma zdrowszego mięsa niż mięso, które wyhodowało się samo na naturalnych łąkach, polach, lasach. To nie jest hodowane na rzeź, gdzie daje się pasze jakieś modyfikowane, tylko po prostu to jest wszystko naturalne, nie jest uczulające, jest po prostu ekologiczne. Wydaje mi się, że tu jest ta ekologia ukryta w tym łowiectwie.
A dzisiaj ekologia i to wszystko, co eko, jest bardzo modne.
Tak, jest bardzo w modzie, także uważam, że powinniśmy się przestawić bardziej na, jeżeli już mamy kupować mięso, no bo nie każdy je musi jeść, bo różne mamy diety, ale jeżeli już jemy, to radziłbym po prostu spróbować takiego mięsa i poczuć jego walory.
Które populacje dziko żyjących zwierząt są zagrożone, a które mają się całkiem dobrze?
Populacje dziko żyjących zwierząt w Polsce wszystkie się rozwijają, idą cały czas do przodu. I zwierzyna gruba, i zwierzyna drobna, nie mamy tutaj problemu z tym, także jest wszystko na dobrej drodze.
Za oknem zima, temperatura minusowa. W jaki sposób Nadleśnictwo Łomża dba o zwierzynę? Czy macie jakiś zakres obowiązków w tym zimowym czasie?
Tak, w tym momencie dokarmiamy ptaki, to się kupujemy takie kulki i tam jest różne składniki, czyli zboże, jakieś proso, z tłuszczem to jest wszystko wymieszane. Tak, każdy może sobie kupić taką kulkę w sklepie i powiesić pod domem, to jest bardzo dobre dla ptaków, bo jest zdrowe, nie wyrzucamy tam jakichś starych skórek z chleba spleśniałych, no bo wiadomo, kiedyś się mówiło, że to dobre. To nie jest dobre, pleśń nie jest dobra dla nikogo, a nawet dla zwierzaka. Prawda, zwierzyna to zje, ale nie będzie to dla niej wcale zdrowe. A jeżeli chodzi o zwierzynę grubą, no to wysypujemy paszę w postaci owsa, jęczmienia, kukurydzy i buraków cukrowych. Ze względu na to, że jelenie bardzo lubią buraki cukrowe i żeby nie wychodziły na pola rzepaków i po prostu nie robiły szkód rolnikom, to wysypujemy te buraki w lesie i jelenie przychodzą i sobie spokojnie tam ogryzają. I taki burak jest bardzo dobry, bo zwykły burak pastewny na przykład zmarzłby i się rozpadł, a taki burak cukrowy może leżeć przez całą zimę i te jelenie spokojnie mogą do niego wracać, wiedzą, że on w tym miejscu jest i spokojnie sobie go tam ogryzać.
Nadleśnictwo Łomża to sporo terenu rolniczego. Właśnie, jaka zwierzyna wpływa negatywnie i wyrządza najwięcej krzywd rolnikom?
Szkody, jeżeli chodzi o szkody od zwierzyny, to największe szkody od zwierzyny to są dziki, tak? Bo jelenie nawet jak przyjdą, no to one zgryzają i nie zawsze po prostu widzimy tą szkodę, że występuje. A nawet jeśli występuje, to w mniejszej ilości niż dziki. A taki dzik jak przychodzi, to po prostu szuka pędraka. On tam nie szuka niczego innego, tylko szuka pędraków. Jeżeli kopie tym swoim gwizdem, to przekopuje czasami w kolano nawet i przywrócenie takiej łąki czy pola do stanu pierwotnego to największe koszty dla rolnika.
Czy zima w Nadleśnictwie Łomża to intensywny czas pracy, czy jednak nieco spokojniej?
Tak, intensywny czas pracy, bo to już za chwilę będą się kończyły plany łowieckie. Będzie trzeba jednak te odstrzały wykonać. Jeżeli nie przyjadą do nas żadni myśliwi, tacy zorganizowani grupy, bo takie polowania organizujemy, to będziemy my jako pracownicy po prostu musieli tę zwierzynę pozyskać.
A jak wyglądają takie zorganizowane polowania, jak pan powiedział?
Właśnie tutaj mamy tą koleżankę, która jest w biurze i zajmuje się biurokracją. Zgłasza się taka grupa do nadleśnictwa bądź biuro polowań, bo to różnie bywa. I jest organizowany po prostu termin, czas, przejazdy, przewozy. Są to zazwyczaj polowania z ambon szwedzkich, żeby to było bezpieczne. Mamy takich ambon około 100. I w tym momencie to już nie jest taki strzał po linii jak kiedyś, że stoimy na ziemi, obok stoi nas inny kolega myśliwy i widzimy się i strzelamy. Ambony są tak rozmieszczone, żeby nikt nikogo nie widział, żeby było bezpiecznie. Przede wszystkim strzał jest pod kątem w dół i nawet jeżeli byśmy nie trafili do tej zwierzyny, to trafimy w ziemię. Naganka chodzi swobodnie, po cichu, nie strasząc, nie płosząc zwierzyny, po prostu rusza ją z miejsc, w których zalegiwała.
Kiedy rozpoczną się takie polowania zorganizowane?
Takie polowania można robić już od października. W tym roku akurat nie zgłosiła się na razie do nas żadna grupa jeszcze na takie polowanie, także spokojnie czekamy.
Czekacie? Jak długo zajęłyby wam takie polowania bez pomocy myśliwych innych, wam jako pracownikom?
Różnie to bywa z takimi polowaniami. Są różne obostrzenia. Jelenie na przykład można strzelać tylko godzinę przed i godzinę po zmroku. A taki jeleń nie chce wcale w dzień wyjść nigdzie. Także jemu dobrze jest w lesie i to jest problematyczne po prostu przejść gdzieś tam, żeby go znaleźć, wybrać jeszcze odpowiedniego osobnika, żeby to nie był jakiś falstart, bo już tutaj niestety odbieramy życie. Nie pomożemy, nie zwrócimy mu tego, nie poskładamy, nie skleimy tego w całość. Także każdy strzał musi być przemyślany i podjęty pewnie i świadomie do samego końca.
I tutaj nasuwa się kolejne pytanie, jak często dochodzi do takich nieszczęśliwych strzałów, nieszczęśliwych wypadków?
No takie nieszczęśliwe wypadki niestety cały czas się zdarzają i zdarzać się będą, bo no nie ma czegoś takiego jak, tak samo jak jeżdżą ludzie samochodami, tak samo myśliwi mają broń.
Jeżeli są wypadki samochodowe, tak samo będą wypadki z bronią. Jeżeli będziemy przestrzegali wszystkich przepisów, które są w prawie łowieckim, tych przypadków będzie bardzo mało, ale zawsze się zdarzy jakiś wypadek i nie mamy na to jakiegoś większego wpływu, no bo niestety no te wypadki będą. Możemy próbować je ograniczać, ale czy to się uda do zera? Nie wiem.
A co jest największym zagrożeniem podczas takiego polowania? Na co musicie wy jako myśliwi, łowczy zwracać szczególną uwagę?
Najważniejsze jest to, żeby strzelić do rozpoznanego celu. Żeby, broń Boże, nie podjąć decyzji, że może to dzik, a może nie dzik. Bo tutaj mówimy o nocy, bo wiadomo, jelenie, dzień to wiadomo, że jeleń to jeleń, czy sarna. Ale jeżeli rozmawiamy już o dzikach i o polowaniach nocnych, teraz prawo dopuszcza sprzęt bardzo różny, termowizyjny, noktowizyjny. Jest to ułatwienie, bo widać po prostu, co to jest, ale nie mamy prawa strzelić do zwierzaka, którego nie rozpoznamy. Czy to jest dzik, czy to może jest dzik. Jeżeli to jest może, to po prostu palec z języka spustowego, lufa w górę albo w dół i nie strzelamy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Robert Olszewski, inżynier nadzoru Nadleśnictwo Łomża Lasy Państwowe, był naszym gościem w poranku Siódma9. Dobrej, spokojnej środy.
Dziękuję.
Polska jest w europejskiej czołówce pod względem powierzchni lasów. Obecnie wynosi ona ponad 9,2 miliona hektarów, co odpowiada lesistości 29,6%. Zdecydowana większość to lasy państwowe, z czego ponad 7,3 miliona hektarów zarządzane jest przez Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe. Od 100 lat polscy leśnicy dbają, by jak najdłużej zachować zasoby lasów i żyjące w nich gatunki zwierząt. Audycja realizowana przy współpracy z Nadleśnictwem Łomża.